Ha. SKS. Od zaplecza do najwyższego miejsca. Całe miasto czeka, będzie nosiło na rękach zwycięstwo. Zwycięstwo. To brzmi dumnie, cierpliwie w pocie czoła, damy radę wspólnie. Jeśli chcesz, to też padnij na następne spotkanie. Pokażemy, kto jest najgłośniejszy w ekstraklasie. Piekielnie gorąco, bo diabły rządzą. Z piękną kontrą wsad ponad kosmos. Już jest odpowiedni moment, by poruszyć tłum. Wierni kibice krzyczą, idzie fala znów. Zgrywający połamał crossoverem kostki. Co zrobisz, nie powstrzymasz. Polpharma dziś wygrywa. Niebiesko-biało zrobi się na ulicach. Może usłyszysz pod domem okrzyki SKS. Wybacz, to my dzisiaj świętujemy za mecz.
Od kiedy jesteś kociewskim diabłem?
Praktycznie mówiąc od samego początku, czyli od zawsze. Od ruszenia już, od awansu, który jeszcze, szczerze mówiąc, to jeszcze było już nie było spółki. Był jeszcze pod patronatem było Parkmetu, gdzie tam przewodniczącym właśnie był całym szefem, był Janusz Paturalski. I no graliśmy, znaczy zostałem zawerbowany na Agro, hali Agro, nie? To było przejście z drugiej do pierwszej ligi już, nie? Podejrzewam, że byłem pierwszą maskotką na całej Polsce, która była jedyna właśnie w tym momencie, bo chyba jeszcze tak nie słyszałem, żeby były jakieś inne maskotki.
A powiedz mi, dlaczego Kociewski Diabeł akurat?
Chłopaki tak się jakoś pnęli się do przodu, Była taka propozycja, aby zrobić coś związane już tak, jak to powiedzieć, z taką pigułką. Miała być pigułka, więc takich no trzech facetów po Polpharmie, tak, coś związane z Polpharmą.
Pigułka, bo Polpharma.
No to tak by nie, ciężko było tak do przyjęcia, aczkolwiek może był dobry pomysł, ale że powiem, że tak, no, że trzech gości się spotkało, stwierdzili, że po prostu chłopacy się pną na Kociewiu, chłopacy idą do przodu, no dlaczego nie mogą być Kociewscy Diabły, nie?
A możesz zdradzić chociaż imiona tych trzech gości?
I tak, już zdradzam. Później już powstało właśnie, każdy kibic, który był w klubie, nosił taką właśnie koszulkę. Ci trzej panowie, to był Jarosław Starzało, który mnie tak w sumie zwerbował do tego tutaj, dyrektor Osiru, Witek Mazurowski i Tomek Lamek. I taka właśnie wyszła taka inicjatywa no, wzięcia.
A dlaczego ty jesteś kociewskim diabłem? Bo najprzystojniejszy, bo najszybszy?
Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, czym się sugerował <laughs> dyrektor Osiru. No podejrzewam, że nie wiem, Nie mam pojęcia, naprawdę. To już może jego trzeba było zapytać się, czym się sugerował, może widział tam we mnie coś, jakiś tam dryg, co potrafię się wyginać lub coś w tym sposób, nie?
To znaczy, o mało co nie zostałeś pigułką, ale na szczęście zostałeś kociewskim diabłem. Chyba do dzisiaj nie żałujesz tego.
Nie żałuję tego wcale i szczerze mówiąc nie mogę zapomnieć takich refleksji pierwszego meczu, który był, gdzie zgasły światła, wszystko było już zaaranżowane dużo, dużo wcześniej, grzmoty, pioruny były, dymek i po prostu ja z kręgu cylinderek wyskoczyłem. No, musiałem się uczyć tego parę razy.
To był pierwszy mecz?
Tak, to był pierwszy taki, o, szczerze mówiąc, no ciężko powiedzieć teraz, naprawdę.
A to kiedy to było? Pierwszy Pakmet.
Pierwszy Pakmetowski to był, że to było już w pierwszej lidze, nie? To pierwsza liga to była, nie?
I wyskoczyłeś i co?
No, piękna rzecz, bo powiem, efekty wrażenia były naprawdę zarąbiste, niż tak mogę tak się wyrazić. Dużo jeszcze mogę powiedzieć w ten sposób, że po prostu strój Kociewskiego Diabła to na początek był tak, że na przykład frak, który chodziłem we fraku, bo chodziłem w biała koszulka, muszka, czarne spodnie, to frak miałem pożyczony od prezydenta Starogardu, świętej pamięci pana Stanisława Karbowskiego.
Naprawdę?
Tak. Mam go jeszcze do dnia dzisiejszego schowany, ten fraczek.
Ale dlaczego frak?
No bo to jest właśnie tak frak, że jest długi. No jest marynarka, jest frak, bo był na galowo, był pierwsze początki diabła. To nie było, że strój typu bluza sportowa, spodenki, adidasy, był strój wyjściowy, był galowy, nie?
Mhm.
Musiała taka być taka prezentacja, z taką prezencją.
Stanisław Karbowski ci go pożyczył, normalnie podszedłeś do niego i powiedziałeś: panie Stanisławie...
To znaczy, nie, no tak to nie było aż tak, znaczy wszystko to załatwiał Jarosław Sarzało, dyrektor. Po prostu tylko do mnie cynk, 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 że masz ładnie wyglądać. Maska, która, nie wiem, gdzieś tu jest może to zdjęcie tej maski, to maska, o dziwo, to wam powiem, że tą maskę to załatwiał Jacek Dudek z Niemczech. Miałem takie rogi jeszcze dmuchane, ładne, gdzie <laughs> po pierwszym meczu była przerwa, w przerwie meczu położyłem ją na parkiecie, któryś z widzów, dzieciaków ją czapnął i nie ma, i zginęli już od tego czasu, nie?
Znaczy...
Tą pelerynę, taka ładna, czarna peleryna, czarno-czerwona z takim kołnierzem, to szyła mi pani Dudkowa, nie? Także każdy włożył tam w swój jakiś wkład. Buty, później już buty, jak miałem uszyte już ubranko już właśnie takie bardziej już koszykarskie. Znowu buty miałem pożyczone, to były takie wysokie buty, które nosi Bractwo Kurkowe. Tylko z tym, że one były przefarbowane na kolor czarny był, pastą przerobione i po prostu no i tak Tak jakoś ten diabeł istniał. Nie ukrywam, że pierwsze początki były ciężkie, bo trema była straszna. Straszna była duża trema, nawet był taki po drugim wyjściu, po drugim meczu wyjść już nie chciałem wcale, bo trema tak mnie zżerała niesamowicie. To wszedł dyrektor SIR-u Jarosław i no, stwierdził po prostu, że ty musisz wyjść. Mówi, nie, jakoś tak mnie zmobilizował po prostu, że ten strach gdzieś odszedł ode mnie na bok, wyszedłem i no
Skąd się brały twoje pierwsze układy, jakieś taneczne pomysły?
sam sobie robiłem w danym momencie, no nie wiem, czy to jest jakiś dar w tym momencie, czy no nie, nic nie miałem tak wspólnego, żeby tam coś sobie poćwiczyć, czy w ten sposób. Być może to się brało z młodych wieków odnośnie chodzenia na dyskoteki, gdzieś, bo można było, był breakdance był bardzo słynny za moich czasów, nie? Człowiek trochę chodził się, uczył jakieś takie samouki, może to i przez to właśnie, nie? No.
Czyli ten pierwszy diabeł miał układy z dyskoteki słonecznej, tak?
Oj, wtedy jeszcze nie, wtedy to jeszcze było w SC-ku, to jeszcze Tobi jeszcze miał. Słonecznej wtedy jeszcze nie było.
Ha, takie dzieje.
Takie dzieje to były, tak.
A widły kiedy dostałeś?
A widły dostałem dmuchane łącznie z tą maską już. Tak jak mówiłem, co mi zginęły po pierwszym meczu. I oczywiście no, ciężko było je dostać tutaj u nas. Po jakimś czasie zrobił mi widły drewniane Józek Muchowski. To były takie właśnie takie duże miejsce mi zrobił, gdzie po prostu stwierdziłem, że tak nie mogę wyjść z tym, bo to za mała hala była, żeby po prostu ludzi tam tak pokaleczyć, nie? Zrobił mi tak też drewniane, inne, których teraz już nie używam, bo po prostu no, do tej maskotki, która jest teraz, to widły nie pasują. Nie pasują, bo musiały być strasznie gabarytowo potężne do tego stroju, nie?
Trema pierwsza minęła i no chyba już polubiłeś tą swoją rolę.
Szczerze mówiąc sobie już teraz tak nie wyobrażam. Powiem tak, męczę się, jak nie ma już ligi już teraz. Nie ma kosza, ja się męczę, bo no nie ukrywam, że żyłem tym przez cały czas. Tak jak kiedyś na Starogardzie chodziło się tylko na piłkę nożną, bo nic nie było praktycznie innego, potem była siatka ręczna. Tak kurde, do tego daktyla i polubiłem kosza, nie? No, w takim wieku jest tak jak jest, jest tak jak jest.
A wyskakujesz na tą halę, czy ty widzisz publiczność? Wiadomo, no, cheerleaderki, prawda, to tak naprawdę towarzyszą ci do...
Nie zawsze, nie zawsze, nie zawsze, nie zawsze, nie zawsze, ponieważ mówię, są emocje, że człowiek, No, ja powiem w ten sposób, jest, może to się wyda śmieszne, ale tak jestem zaangażowany w każdy mecz, że po skończeniu pytam się kogoś znajomego, który jest, jaki był wynik. Bo nawet nie pamiętam, nie spojrzę na ten zegar, jaki był wynik meczu. To są naprawdę, są duże emocje, jak ktoś kocha kosza i po prostu lubi tą dyscyplinę, to naprawdę to jest fajne. Co innego może się patrzeć z punktu, jak kibic się siedzi, co innego jako rolę masz tą maskotkę, to jest taka podwójna rola, bo to i jako sam siebie, jako kibicujesz, jeszcze ludzi musisz zachęcić do tego, aby po prostu też jakoś pomóc im, nie? Dlatego nieraz i po prostu to jest to takie to rytualne już walenie ręką w ten parkiet właśnie, bo to jest, żeby też ludzi jakoś zdopingować tego kibica, żeby wstał i zaczął klaskać, nie?
No, jeden z komisarzy ci nawet zwrócił uwagę, że trzęsienie ziemi było.
Tak, to jeszcze było... Tak, to jeszcze było za Darka Szczubiała, właśnie to pamiętam też właśnie, że właśnie nie mogłem, właśnie musiałem odejść trochę dalej, ponieważ na konferencji prasowej, już nie pytam kto teraz, ktoś stwierdził właśnie, że Polpharma wygrała dzięki właśnie diabłowi, nie? Dzięki tam skakaniu.
Czyli masz na swoim koncie zwycięstwo.
No jedno tak.
<laughs> No tak. No dobra, druga liga, pierwsza liga. Jeździłeś też na wyjazdy, prawda?
Były wyjazdy, owszem, owszem. Może często nie jeździłem na te wyjazdy, bo zawsze praca mi tak nie pozwalała, ale gdzie można było wyjechać, to zawsze starałem się właśnie, żeby tam być z chłopakami, nie?
I też w stroju Kociewskiego Diabła.
To jest swojego Kociewskiego diabła, nie teraz w tym, co mam, ten duży, tylko taki ten mniejszy, gdzie właśnie w Stalowej Woli właśnie chłopacy się zdziwili, że bo przyjechałem z kibicami, z torbą walę do chłopaków do szatni, a oni mówią, a ty też tutaj jesteś? <laughs> No.
Byłeś 13. zawodnikiem.
Czasem zawodnikiem, który gdzieś tam sobie tam siedziałem z boczku, bo wiadomo nie można było oczywiście tam się pchać dużo na parkiet.
Przebrałeś się w szatni, tak?
Jak wychodziły cheerleaderki, też tam tak nie wyskakiwałem, bo nie wiedziałem, jaka będzie reakcja sędziów, komisarzy. Ale zawsze tak z boku naszych chłopaków byłem, czy poszłem do klubu kibiców, do chłopaków, gdzie właśnie tak otuchy i no po prostu no, to jest cały werwy tego hałasu, bo to wiadomo, dużo hałasu, wiadomo, jest diabeł, to musi być jakaś, nie wiem, może nie awantura, ale musi tak być wesoło, głośno, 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 musi coś być z werwą, nie?
Dodawałeś im otuchy. A w Ekstraklasie to już chyba troszeczkę było inaczej, prawda? To już było tak oficjalnie.
Już było oficjalnie tak, bo to już, ja powiem tak, w ten sposób, że już <clears throat> dużo zmieniało się prezesów, dużo zmieniało się już prezesów, praktycznie co sezon, co półtora sezonu zmieniał się już ktoś inny i I być może doszedłem już takiej już tam, może tak nie będę powiedzieć, rutyny już, nie? Dla mnie to już jest teraz ani stres, czy jest telewizja, kiedyś przyjechała telewizja, to ja się trzęsłem, szczerze mówiąc, bo nie wiedziałem, co mam zrobić, a teraz to już jest norma, czy telewizja jest, czy nie ma telewizji, czy jest normalny meczek, to dla mnie jest wszystko jest tam okej, nie?
Zawodowiec.
No, można tak powiedzieć, w jakimś stopniu, ale zawsze gdzieś tam coś tam, zawsze coś tam jakiś dreszczyk jest, że coś tam może nie wyjść i jakiś stresik, ale nie jest już źle.
Na początku pokazywaliśmy strój Kociewskiego Diabła, już taki, no, solidny.
To już jest teraz taki solidny, tak.
Pamiętasz, kiedy nastąpiła ta zmiana i musiałeś się pożegnać ze starym Kociewskim Diabłem?
Ze starym strojem musiałem się pożegnać, było dwukrotnie. <clears throat> Pierwszy raz, który to właśnie był, właśnie jak mówiłem, że był strój ten galowy, wyjściowy, gdzie były właśnie te koszulki, te właśnie jeszcze był Polpharma Pakmet. Następnie strój był zmieniany już w trakcie, jak przyszedł Tomek Rogalski, prezes. Tomek Rogalski wystąpił właśnie z taką nową inicjatywą, gdzie miałem cały czerwony. Zostało tylko maska została i to tylko w sumie tylko maska została, nie? Typu strój był już to cały czerwony z ogonem, buty były już były Adidasy. Następnie ten już teraz strój, który mam obecnie, to jest już za Jarka Poziemskiego, który właśnie przyszedł z taką koncepcją. Ten teraz taki bardziej przyjezdny strój jest dla dzieci. Tamten ta maska taka była odstraszająca i faktycznie dzieci może się i bały, może nie było tego takiego efektu, a to właśnie chodzi o to, żeby to był misiek, to miała być zabawka, a nie tam, żeby odstraszać, nie?
Nawet nazwa się zmieniła, Kociewski Diabełek.
Kibiców. Kociewski Diabełek, no właśnie, bo to taki jest taki misiaczek.
No ale też no, dla Ciebie to nowe wyzwanie, bo tamten strój wcześniejszy to był taki strój lekki i przyjemny.
Tak.
Ten strój ładnie wygląda, ale sam wiem, bo występowałem w tym stroju, <laughs> że no ja sobie nie wyobrażam, szczerze mówiąc, 2 godzin w tym stroju i...
Tak, ciężko. Tak. Dzięki temu strojowi rzuciłem palenie. To mogę się przyznać, bo po prostu no, brakowało mi powietrza i po prostu było no, albo strój, albo palenie, nie?
Tak?
Nie żałuję tej decyzji, bo naprawdę, naprawdę to jest fajna, fajna rzecz być maskotką drużyny. Podejrzewam, że mało kto może tak się właśnie pochwalić w ten sposób, że po prostu mogą być przy tych zawodnikach, gdzie się zmieniał duży tryb zawodników, się zmienia praktycznie co sezon. <clears throat> Zawodnicy się tam zmieniali i żyłeś z każdym, dobrze się dogadywałeś. To jest naprawdę wspaniała rzecz. Kibic przychodzi, obejrzy meczyk po klaszcze i dwie godzinki i wychodzi, nie? I to jest tam wszystko, nie? Śledzi ewentualnie to, co dzieje się na tym internecie. A tutaj ja byłem dzień w dzień z nimi, to I dyskusje, rozmowy, naprawdę to jest całkiem, całkiem inne są wrażenia.
A jak oceniasz starogardzkich kibiców? Ja nie mówię tylko o klubie kibica, w ogóle o kibicach, bo przemykasz pomiędzy nimi, piątki przybijasz, zmieniają się od momentu, jak był SKS Pakmet?
No powiem, że ludzie są fajni. Ludzie są fajni, mają dużą werwę w to, co jeśli chodzi w te krzyki, w te fale, dużo jest zaangażowania. Dużo wcześniej osób przychodzi, już się przygotowuje, już nawet czy dzień wcześniej, już tam sobie stroją te bębny, tam szykują jakieś transparenty, nie? Także zaangażowanie kibiców jest potężne. Patrząc nieraz na inne mecze, to tak widzę, że to tak grają, kurde, bo no brakuje im tego klubu kibica, brakuje tej całej werwy, tych właśnie tego dopingu, gdzie jest w naszej hali, nie?
A jak współpraca z innymi maskotkami w naszej lidze?
Przy naszej.
Z kim się układa tobie współpraca najlepiej?
Tak, <laughs> no to jest, ja może powiem w ten sposób, iż Taurunki, te krówki, to miałem takie właśnie zbliżenie z nimi, takie właśnie, żeśmy sobie tak porozmawiali, już właśnie odnośnie jak tutaj byli na naszej hali i no z Turowem, Turów, pamiętam raz przyszedł gościu, przyszedł właśnie przed meczem, żeśmy sobie porozmawialiśmy z Turowa, fajny łepek. Żeśmy sobie porozmawialiśmy, zrobiliśmy jakieś tam, czy układ możemy zrobić ze sobą, czy coś tam tak potańczyć, czy tam coś się przejść razem. A tak to osobiście tak już nie miałem tak z nimi, maskotkami, takiego żadnego wspólnego zdania.
A jakie inne maskotki są fajne jeszcze w naszej lidze?
W naszej lidze?
Mhm.
No podejrzewam, że wszystkie są ładne maskotki, są fajne, bo na tym polega ich rola właśnie, żeby były fajne i przyjazne dla ludzi, dla kibiców. Zarazem mają zachęcać tych kibiców swoich właśnie do tego dopingu. Każda maskotka wkłada jakąś część swojego zaangażowania. Jedna może w mniejszy sposób, druga w większy, ale naprawdę cześć i chwała tym maskotkom, które potrafią wyjść. Nieraz były takie przypadki, gdzie nie mogłem być, gdzie musiałem gdzieś tam wyjazd z pracy miałem, prosiłem tu znajomych, czy po prostu ktoś mi chciał mnie zastąpić, gdzie nawet jeśli masz tą maskę, mówię, no to nikt ci zobaczy przecież, nie? Mówię, to spokojnie, się przejdziesz, pochodzisz, łapeczkę podasz. Dużo osób powiedziało, no dużo, praktycznie wszyscy powiedzieli, że nie, bo mają tremę, nie?
Mhm.
Ja ją przełamałem i jakoś to się tak udało i naprawdę fajna rzecz.
Gacice diabła. Tak wyglądają właśnie najnowsze buty diabła kociewskiego. Oczywiście strój typu spodenki, koszulka, wiadomo, wymiarowo większa, oczywiście diabeł grubszy, starszy. Oczywiście są rękawiczki ochronne, jak i również duża część, o właśnie, jest ten uśmiech, który bardzo ładny jest.
A co tam jest w środku?
W środku mamy kask, ponieważ głowa jest strasznie duża, a nie ukrywając, <laughs> no, bym latała w koło, bym nic nie widział, nie? Tak mam kask motorniczy, taki właśnie z motoru no i teraz jeszcze mamy teraz właśnie całą resztę tego stroju, który się mieści właśnie, o, w taki właśnie sposób, to jest takie całe wdzianko, taki ale skafander, jakby to można było powiedzieć. W taki sposób zamykany z tyłu. Zamykany z tyłu, nie ukrywam, że muszą być dwie osoby do zapięcia tego stroju. No i to było wszystko, co się mieści, wchodzi w skład wyposażenia, przygotowania do meczu.
To jest bardzo ciężkie.
To podejrzewam, że, no podejrzewam, no wiem, że jest bardzo ciężkie, powiem w ten sposób, ja zawsze tak mówię do znajomych, tydzień jedzenia, jeden mecz, tyle kalorii można spalić, nie? Przez tydzień posiłku, jeden meczek, wkładać w to swoją energię, zaangażowanie, to właśnie, no chudniesz. Dobra sauna.
Pan Mirek to jest generalnie człowiek, złoty człowiek. Jest to dobry, dobry duch, można też powiedzieć, naszej drużyny. Także myślę, że fajnie, że taka osoba znajduje się wokół drużyny, wokół hali, która potrafi na meczach, zarówno na meczach <clears throat> rozbawić kibiców, publiczność, a w życiu prywatnym znamy go bardzo dobrze, ponieważ jest pracownikiem OSIR-u, często się z nim widzimy podczas treningów, przed treningami, także zawsze jest to bardzo miły, sympatyczny człowiek, na którego zawsze pomoc możemy liczyć, jeśli coś jest nie tak z halą, bądź też z organizacją treningów czy coś, zawsze, zawsze możemy liczyć na pana Mirka i na jego pomoc. Także ja się bardzo cieszę, że poznałem pana Mirka i że mogę z nim współpracować.